Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien, jesteśmy dzisiaj na Star Stable Online. E, no i powiem szczerze, że musiałam się e, troszeczkę przymuszać do nagrania, ponieważ bardzo się zniechęciłam po ostatnim, po ostatniej stracie e, całego odcinka, dosyć ważnego odcinka, zaraz o tym opowiem. Jesteśmy po aktualizacjach, ale wrócę pamięcią do tamtych aktualizacji, które nagrywałam tydzień temu, w czwartek, i jakimś cudem mi film po prostu zniknął niestety. Robiłam porządki, usuwałam film, który był niesklejony, a sklejony film też zniknął. Także przepraszam Was za to, że tyle nie nagrywałam, ale po prostu no troszeczkę mnie to zdemotywowało. Mm, więc wróćmy pamięcią. O nie! Zagubione kocięta. Pomóż znaleźć zagubione zwierzęta w Jorvik. Momencik jeszcze... Aha, dobra, okej, już wiem, o której zaczęłam nagrywać. Wygląda na to, że fala upałów ma również wpływ na zwierzęta w całym Jorvik. Wszystkie uciekły. Właściwie właściciele umierają ze strachu i tęsknoty za swoimi pupilami. Dlatego twoja pomoc będzie nieoceniona. W nadchodzącym tygo- w nadchodzących tygodniach będziesz detektywem i musisz pomóc różnym osobom w Jorvik, którzy, którzy nie mogą odnaleźć swoich puchatych ulubieńców. Puchate ulubieńcy, fajne. Przecież takie sympatyczne. Um, dobra, dobra. Te mini zadania zaczynają się w tym, tygo- w tym tygodniu u Jenny z Morland, która nie może znaleźć swojego małego kot- swojego małego kiwi. To jest kotka, to nie jest kotek, więc tutaj jest niezgodność. Pojedź do niej i sprawdź, czy możesz jej pomóc. Pojechałam, pomogłam. Na Lilian tego zadania niestety nie mam, nie mam zielonego pojęcia czemu. Ale spoko. Eee, małe łapki na gigancie, tego sloganu nie rozumiem i nie łapię tego i nie kupuję. Okej, otwarty dzień w stajniach Jorvik. Yy, Joanna cały czas stresuje się przygotowaniem, przygotowaniami, które związane są z wydarzeniami dni otwartych, dnia otwartego w stajniach Jorvik. W tym tygodniu również będzie potrzebowała Twojej pomocy w organizacji wszystkiego. Całkowicie nowe wyposażenie. Sklep z wyposażeniem w Jorvik City Plaża otrzymał nowe towary na półkach, które możesz już sprawdzić. Upewnij się, się że jesteś na bieżąco z najnowszym, najnowszymi trendami. Fajne. No, trzeba się upewnić, pojechać, zobaczyć. Fajne. Dać im zarobić. E, plaża Fortu Pinta. Zabawa z teamem na plaży Fortu jest dostępna jeszcze przez cały sierpień. Może spędzisz, spędzicie trochę czasu na, w ciepłych promieniach słonecznych. No ja wówczas powiedziałam, że ja będę spędzała czas w ciepłych promieniach słonecznych, ale w realu i powinni to napisać, że na Forcie Pinta, czy tam w Forcie Pinta, czy tam z teamem w Forcie Pinta. Bo akurat wtedy wychodziłam po prostu nad wodę i to wiecie. Targ koni. Eddie i Ferdynand otworzyli swój um, koński biznes na arenie stajni Jorvik.
Przywitaj się z nimi koniecznie. Cudownego tygodnia, uściski od całego zespołu Star Stable. No i w tamtym odcinku, moi drodzy, poza tym, że pomogłam Jennie z kotem, zrobiłam też parę innych questów, na przykład tak bardzo ważne questy z Izoldą, które się na szczęście nie zrobiłam więcej tych questów, tylko po prostu zrobiłam tutaj guzik Sagi, Martiny i Tristana. To były te questy, które zrobiłam przede wszystkim. Po czym pojechałam do Izoldy, pogadałam z Izoldą, poznały, poznaliśmy wówczas, pozna, poznamy jeszcze, posiadłość Goldspurów, Dolny Młyn dokładnie rzecz biorąc. Pojechałam do Izoldy, Izolda powiedziała, że mam to udowodnić i właśnie teraz mam tego questa. No i słuchajcie, no i w sumie zrobiłam jeszcze wtedy questy od Amelii, to było tam było pierwsze spotkanie, czy coś takiego, taki, ja o tym mówiłam wcześniej też w odcinkach, także można sobie do tego zajrzeć. I tam trzeba było potem zawieźć karmę dla królików, dla kotów i dla psów, do stajni Jorvik, do, do kawiarni i gdzieś tam jeszcze. Chyba znowu do stajni Jorvik. Morganek też przyszły. No i to też zrobiłam, także no, to był odcinek, który naprawdę nawiązywał bardzo mocno do fabuły i do, do levelu. Zresztą widzicie, że mam troszeczkę większy, dalej ten pasek posunięty. Niestety odcinek, mówię, zginął mi, zaginął mi i po prostu no, no cóż, no, no niestety bywa, tak? Bardzo się tego obawiałam, że w końcu mi jakiś odcinek zaginie, szczególnie z fabułą, a nie wiem, z aktualizacjami, których nie będę mogła powtórzyć, no i faktycznie to się stało. Obawiałam się i tak niestety się stało. Dobra, nowe style, nowe e, foki, nowe nazwy, nowa e, grafika. To są aktualizacje w tym tygodniu. Witajcie w tym tygodniu aktualizacji. Całkowicie nowa moda. Sklep w Jorvik City Plaża otrzymał masę nowych, e, pięknych ubrań. Macie jeszcze okazję e, na zmianę stylów przed nadejściem jesieni. Czas do zakupy. Czekajcie, czy to góra lodowa? Morze wokół Jorvik i temperatura wody sprawia, że czasem, czasami pojawiają się naprawdę wielkie bryły lodu. Widzieliśmy już górę lodową jakiś czas temu, skąd mogliście zabrać małe foczki do domu. Czy ta sama góra lodowa z, zbliża się do brzegu? Zaloguj, zaloguj się i jedź do wioski zachodniego przylądka, aby to sprawdzić. Uważam, że tu niestety mocno y, stracili y, na po prostu kasie, dlatego że no jedna, <laughs> jednak większość osób nie ma tej y, wioski zachodniego przylądka, czyli złotych liści, y, a foczki są drogie i słodkie i tak dalej. Z drugiej strony fajne, że to jest taki towar troszeczkę z wyższej półki, dzięki temu właśnie, że nie każdy ma do tego dostęp. Mm, nie będę wam tego w sumie pokazywać, chyba że chcecie, to wam to oczywiście pokażę. E, napiszcie mi, ten kto nie ma, nie ma oczywiście, nie wiem, złotych liści, to wam napiszę, to wam pokażę na Wiktorii. E, nic ciekawego, foczki są drogie, nie do końca mnie się podobają zwierzęta w torbach, tak jak wam już powiedziałam nieraz.
Um, dlatego noszę misia. No i w sumie tyle, no to, to już była kiedyś góra lodowa na zapomnianych polach. Ja wtedy na Wiktorii miałam, nie wiem, siódmy level, może ósmy. Nie bardzo mnie to interesowało, bo nie, mia-, nie, ma, nie bardzo chciałam na to wydawać kasę wtedy. Miałam inne, powiedzmy, wydatki, priorytety, czyli na przykład ekspienie. Nie wiem, nocleg za to mogłam sobie kupić po prostu. I nigdy tam wcześniej nie byłam. Góra jak góra, no po prostu dwa sklepy z ciuchami i z foczkami, dobra. Foczki, foczki, to jest podpis pod zdjęciem. Mówiąc o małych, uroczych przyjacielach, w tym tygodniu nadal ma-, macie szansę na znalezienie, e, przestraszonych zwierząt, które zgubiły się po całym Jorvik. Mini zadania, e, zaczynają się u Jenny z Moorland. Hello, zespół Star Stable, nie ma żadnych zadań, nie ma nic, nie ma żadnych dostępnych, na Wiktorii też nie ma. Ilwa mówi, no ale może są dostępne w codziennych. Nie, też ja nie mam tych zadań. E, miałam tylko jedno zadanie u Jenny i więcej nie mam. Niestety coś tu chyba nie, nie, nie zabanglało tak jak powinno. Jeśli mi, znaczy jeśli macie zadania dalej, e, nie wiem, u kogoś innego, to powiedzcie mi z tym szukaniem zwierzaczków, bo ja tego nie mam, niestety. I na Lilian też tego nie mam, a nie było na przykład powiedziane, że e, no słuchajcie, musicie zrobić, nie wiem, mieć taki, taki poziom, czy nie wiem, skończyć zadania, nie wiem, gdzie poznajecie Jennę, czy cokolwiek innego. Nie było żadnego powiadomienia, ja tego zadania po prostu nie mam i to coś tutaj po prostu mocno nie gra. Okej, plażowa impreza nadal trwa. Nie zapomnijcie, że team zostaje na plaży Forto Pinta tylko do końca sierpnia wraz ze swoimi e, szalonymi pomysłami. E, pojedźcie do Forto Pinta i niech e, porwie was e, ten taneczna nuta. Targ koni, Eddie i Ferdynand są bardzo zajęci rozstawieniem swojego targu w Forcie Pinta. E, całkowicie nowa opcja, e, opcja nazwy klubów. E, no targ koni wiadomo. Mm, ja bardzo fajnie wspominam ten targ koni w Forcie Pinta, bo to był mój pierwszy targ koni na Wiki. E, chyba na Lilian też zresztą, dobra. Mm, no team jak team, no to wiadomo, że się po prostu trzeba tą reputację wbijać, żeby mieć na maksa, bo już później nie będzie takiej możliwości, pewnie za rok. Dobra. Całkowicie opcja nazwy klubów. Jest nam bardzo miło ogłosić pojawienie się nowych nazw klubów. Co powiecie na Furious Mon Manateus lub Atomic Farmers? I Corporation. Więcej nazw, więcej zabawy. Wybieraj spośród ponad stu nowych nazw i kilku tysięcy konfiguracji. Fajna sprawa, bardzo fajna sprawa, bardzo mi się to podoba. Znaczy są nowe nazwy, z drugiej strony te nazwy są, lekko mówiąc, dziwne. Jakoś jeszcze nie spotkałam nazwy, aha, spotkałam Guinea Pigs Club. To była fajna nazwa, świnkowy klub, świnkowy klub, bardzo fajna nazwa, podobała mi się. Jak ktoś do niego należy, to was pozdrawiam.
Dobra, ulepszona grafika, konie i wyposażenie były poddawane, poddane, poddawane zabiegom ulepszenia grafiki. Możecie wyłączyć dodatkowe efekty, podążając według instrukcji poniżej. Idź do opcji, kliknij w zakładkę grafika, zmień ustawienia grafiki na, naj-, na najwyższej jakości, wyloguj i zaloguj się ponownie, podziwiaj swoje konie w pełnej okazałości. Jeśli masz jakieś problemy z nową grafiką lub masz wątpliwości, jak działa nowa opcja, skontaktuj się z Centrum Pomocy oraz naszą stroną internetową. Cmok, cmok od całego zespołu Star Stable. My też całujemy cały zespół Star Stable w czółko. Cmok. Jeżeli chodzi o nową grafikę, szczerze powiedziawszy, ja nie zauważyłam większych zmian. Są te konie troszeczkę podrasowane, tak naprawdę. Nic wielkiego tu się nie dzieje. Troszkę fajnie wyglądają konie po prostu początkowe, wyglądające jak początkowe. No i dobrze, że gra się rozwija, bardzo mi się to podoba. Postanowiłam, że dzisiaj zrobimy sobie zadania w winnicy, ponieważ nie chcę robić tych zadań w Jorvik, ale jeżeli będziemy, nie wiem, znaczy wątpię, że będziemy mieli czas, to po prostu wrócimy do tego Jorvik dzisiaj. Jak widzicie, mam nadal dużo, dużo tutaj zadań. E, chciałabym dzisiaj zrobić jeżyki, od oczywiście jeżyka. I chciałabym zrobić wyjaśnienie od e, pani tutaj baronowej. No i po prostu to zrobimy tutaj. Nie chcę wracać tam do tego Jorvik na razie, naprawdę. Ja tutaj już sobie ogarnęłam wszystko. W sumie. No co jest? Aha, klikam K, nie L. W sumie codzienne już tutaj nie muszę tego robić. Wyścigi ogarnięte, obowiązków w ogóle nie ogarniam, mam dużo pieniędzy, więc nie potrzebuję. Okej. Była naprawdę brzydka pogoda. Zwolniłam Lindę od jej obowiązków wokół stajni. Powiedziałam, żeby przyszła do zamku posprzątać strych i to był błąd. Widocznie miałam stare zdjęcia ślubne gdzieś leżące, moje i mężczyzny, który był moim mężem, pana Sandsman. Wybacz, wybaczcie mi, ale nie potrafię wymówić jego y, aktualnego nazwiska. Po prostu nie mogę. Tak czy inaczej dziewczyna znalazła zdjęcie i rozpoznała mojego męża, pana cóż, te, cóż, tego mężczyznę. Możecie sobie wyobrazić, co wtedy poczułam. Yy, spanikowałam. Ta wiedza absolutnie nie mogła opuścić murów zamku. To zniszczyłoby reputację rodziny budowaną setki lat. Godfrey zamknął Lindę w zamku, żeby nie mogła nikomu powiedzieć i co więcej, tam ten przerażający człowiek, pan Sands, w końcu to powiedziałam, nie wyglądał, jakby się postarzał choć o dzień od naszego ostatniego spotkania czterdzieści pięć lat temu. No to bardzo musi boleć, skoro gość po prostu nie zmienił. To kompletny skandal, dokładnie tak, powiem wam więcej. Możecie razem coś, może razem coś wymyślicie. Porozmawiaj, yy, Baronowa ma coś więcej do powiedzenia, ok? No to biegniemy.
Tak mi wstyd, dziewczęta, naprawdę dziewczęta, aha, czyli oznacza nam to wszystkim tutaj. Jest jeszcze coś, co mnie denerwowało w tej dziewczynie, Sabinie. Miała jakiś rodzaj wiedzy, nad, władzy nade mną. Jeśli jest coś takiego jak zaciemnienie czyjegoś umysłu, to zrobiła coś takiego ze mną. Moja głowa wypełniła się innym światłem, odkąd odjechała. Dobra. Wyjaśnienie skończone. I tu mamy teraz um, Alex na swoim, nie swoim koniu właściwie. Masz rację, Lilian. Baronowa to potę- potężny sprzymierzeniec. Ta rodzina ma największy wpływ w Jorvik i możemy potrzebować jej pomocy w problemach, które wydają się czyhać, czekać tuż za rogiem. Powinna być szczególnie przydatna w naszych, na, przydatna w naszych poszukiwaniach Justina, który, jak już wiemy, jest jej wnukiem. W zamian za jej pomoc zatrzymamy jej sekret w tajemnicy. Zapytaj baronowej, czy mocy... Dobra, tylko to jest dziwne, że ona gada o niej tak jakby w, wiecie, w trzeciej osobie, kiedy baronowa stoi tuż obok. No dobra. Och, dziewczynki zrobią wszystko, co się da, żeby od, żeby od teraz wam pomagać. Raczej nadal jestem dość silna, że tak powiem. Powinnaś wypuścić przyjaciółkę z zamku. Godfrey ma klucz. I tutaj mamy sobie otwierać zamek. To jest bardzo też fajna opcja. Od tego też zależy nasze, no, zależą nasze późniejsze questy. Oczywiście, panienko, jestem pewien, że mam tu gdzieś klucz. W kieszeni. Nie, to może... Hmm. Tam był klu- klucz. Zawsze chowam go do buta, ale tym razem o tym zapomniałem. Proszę, ty i Alex możecie jechać do zamku i otworzyć drzwi i wypuścić swoją drugą, drogą przyjaciółkę. Dobrze, no to jedziemy. Alex, możesz jechać szybciej? Alex. O, no, no, no. To nie Alex. <laughs> Ktoś mi tutaj zrobił w konia. Dobra, no to musimy jechać do zamku. Ja już pojadę szybciej, nie ma sensu tutaj czekać. E, powiem tak, no fajna opcja, tak? Fajnie, że takie coś jest zrobione. Boziu, nie, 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 nie. Dobra, na szczęście nas zabiło. E, że takie coś jest zrobione, bardzo mi się to podoba. E, chciałabym zrobić te dwa questy, bo wiszą mi długo już dosyć i, i tak dalej, dalej, więc byłoby fajnie, gdyby to jednak e, jakoś poszło. A znowu nie chciałam zrobić takich długich, mega długich odcinków, bo nie wiem, czy takie długie odcinki lubicie. Jedni lubią, drudzy nie lubią. Nie chciałam robić odcinków, które po prostu będzie opuszczać, bo będzie, nie wiem, nudno albo nie wiem, po prostu nagrywam sama, nagrywam questy, pokazuję, jak przechodzę, przejść tą grę, powiedzmy, bo jak przechodzą, to w sumie każdy przechodzi tak samo, ale yy, pomagam tym, którzy, nie wiem, czegoś nie wiedzą albo nie wiedzą, co zrobić.
Chociaż tutaj dla mnie jest wszystko jasne, no ale dla niektórych nie, nie musi. Eee, dobra. Mm. A, zahaczyło mnie jednak. Okej, mamy zamek. Ten zamek oczywiście jest odnowiony, jak już ostatnio mieliśmy okazję e, mieć taką aktualizację. Mamy klucz. Ona nadal płacze. Karty się otwierają. Zamek został otwarty. Proszę bardzo. Chodź, chodź Linda. No i oczywiście tutaj możemy już razem pogadać. Och, światło dzienne. Co? Jestem wolna? No, jesteś wolna. Zamek sobie za chwilkę zwiedzimy. Dobra, jest i Linda. To już możemy sobie zamek w sumie zwiedzić. Zamek w sumie jest ciekawego, słuchajcie. <coughs> Tutaj mamy jakieś obrazy. Tu mamy obrazy. Tutaj z tym razem będzie związana, związana dalsza fabuła, ale to już wam nie będę spoilerować. Mamy górę. Zamek też w sumie bardzo fajnie zrobili, bo nie jest jakiś tam bardzo rozbudowany. A mimo wszystko jest, jest nastrojowo. Myślę, że kiedyś tutaj coś zrobią. Moim zdaniem powinni zrobić jakieś drzwi, przejście i tak dalej, jedno, drugie i tak dalej i, i też byłoby fajnie. No ale myślę, że to jeszcze z czasem. Dobrze, no to lecimy do Lindy. Okej. Ja jestem wolna nareszcie i to wszystko dzięki wam, dziewczyny. Znalazło, znalazłyście strony z książki? Co tu się wydarzyło, jeśli mogę spytać? Baronowa przy, po, przeprosiła? Rozumiem. Cóż, niezupełnie było, była to zabawa, ale przynajmniej miałam czas na poczytanie <laughs> książek. A więc jesteś przyjaciółką Alex. Rozumiem, dziękuję ci bardzo, że mnie wypuściłaś. A teraz może mi powiesz, co się działo podczas mojej nieobecności? Chcę wiedzieć wszystko. Uff, wygląda na to, że e, dzieje się mnóstwo tajemniczych rzeczy. Znów uaktywniła się, uaktywniło się Dark Core z panem Sansem na czele. Druidzi y, chcą nas, dziewczyny, ponownie widzieć. Wezwać, sorry. Justin Moorland zniknął. Ciemne chmury zbliżają się nad wyspą. To brzmi jak przygoda, która właśnie się rozpoczyna. Zgadza się. Dobra, lecimy do Alex. Dobra, to muszę sobie słuchawki poprawić.
Więc rzeczywiście dużo się wydarzyło. Naprawdę doceniam, że byłaś w stanie mi pomóc, Lilian. Byłaś fantastyczna. Następna rzecz, którą muszę zrobić, to znalezienie dwóch dziewczyn zwanych Anne i Lisa. One tworzą mały zespół razem z Lindą i mną. I ze mną powinno być, ale spoko. Rozumiesz? I musimy kontynuować pracę dla strażników Aiden za ich, za ich przychylność. Gdzie ta myszka? Przychylność na wyspie, dopóki ich nie znajdą. Nie znajdą. Ja, Linda, Elizabeth i Baronowa będziemy nadal szukać Justina. Bardzo bym chciała, byś do nas dołączyła. Lilian, dołączysz do nas? Tak, dołączę. Jestem taka szczęśliwa, że się zgodziłaś. Witaj w naszej małej grupie. Zanim będziemy dalej szukać Justina i moich przyjaciółek, Elizabeth chce, byś poćwiczyła umiejętności yy, jeździeckie. Musisz poważnie porozmawiać i zdobyć najlepszy sprzęt, jaki jest, jaki jest, pracować nad polepszeniem reputacji, startować w wyścigach tu w Srebrnej Polanie i w celu uzyskania jak najlepszych możliwych wyników. W celu, sorry, nie, nie, i. Znajdę cię, gdy, gdy nadejdzie czas na kontynuowanie tej przygody. Razem dokonamy wielkich rzeczy, Lilian, jestem tego pewna. Ponieważ jak wiesz, to zdecydowanie nie jest koniec. No jasne. Skontaktuję się z tobą, gdy będziesz gotowa na nowe przygody. No i właśnie o to mi chodziło. Mamy animację? Mamy animację. Mamy zegarek oczywiście. No i proszę bardzo. Wyspa Jorvik zawsze pełna życia i radości, teraz wydaje się być w cieniu nadchodzących problemów. Mieszkańcy i ich ukochane konie doświadczyli długiej i ostrej zimy, która spotęgowała wrażenie, yy, wrażenie panujące wszędzie ciemności. A co jeśli zimno tylko jeśli zima tylko początkiem była tylko początkiem ciemności? Wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Czy Get uda się wyeksplorować wszystkie zasoby naturalne Jorvik? Co się stanie, gdy ym, maszyny wiertnicze dotrą do rdzenia wyspy? Czy, kiedy, czy ktokolwiek wie, co się znajduje w rdzeniu wyspy? Druidzi z wyspy Strażnicy Aiden zaczęli wzywać swoich czterech jeźdźców do walki z mroczną organizacją Dark Core, organizacją, która pod, podstępnie skłoniła niewinnego Justina Morland do, przy, do przyczynienia się do ich tajnych Zamysłów. Jaka jest twoja rola w tym wszystkim? Nie wiadomo, ale wygląda na... A, nie zdążę, na ważną. Już wiesz, że Alex i Elizabeth chcą cię, żebyś pracowała nad swoimi jeździeckimi umiejętnościami, budowała reputację. No dobra, to już się doczytacie. <laughs> Dobra, już to czytałam, także wiecie, ja, ja niestety nie umiem tak czytać, jak ktoś mi tutaj leci, mi coś, jakieś tło i tak dalej, i tak dalej. Eee, tu chyba kończy nam się pewna część fabuły, ale nie jestem pewna, bo dawno tego nie czytałam, nie pamiętam i tak dalej, dalej. Dobra, myślę, że nie będziemy tego anulować, poczekamy tą chwilkę. Mamy piękny, ładny zamek. Wiemy już, że chcą nas druidzi, że chcą nas Alex, Elizabeth, Lisa i tak dalej. Chcą poszukiwać dziewczynek kolejnych, które zaginęły. Justina, który dołączył do ciemnej mocy, strony mocy. No i zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście większość z Was już to wie. To, że chciałam wolno, każdy wiedział, więc I'm sorry, że nie zdążyłam. Ja się zresztą zestresowałam. Zestresowałam tym, że właśnie nie zdążę. No i oczywiście nie zdążyłam. Nie wiem, czy mam to anulować, czy samo to po prostu minie. Eee, tor Srebrnej Polany, tak wiem. Bo już w sumie objechaliśmy cały zamek i nie wiem, czy to mija, czy nie mija. Bo jak nie, to oczywiście sobie to anulujemy. Nic nie wiadomo, nic nie widać. Nic nie słychać i w sumie nie czuć też. Dobra, anulujemy to już. No i teraz w sumie mamy oczywiście wykrzykniczek na, znaczy tam, na czas, yy, zadanie. I to zadanie nazywa się, już Wam mówię, jak się nazywa to zadanie. Początek nowej ery. I to na pewno będzie troszeczkę czekało, bo jednak chciałabym zrobić, yy, zrobić resztę. Lecimy do jeżyków. Mam nadzieję, że jeszcze zdążymy te jeżyki ogarnąć. Dobra. Zdążymy te jeżyki ogarnąć. O, chyba nie zdążymy. Dobra, słuchajcie. To ja się z wami już tutaj pożegnam, ponieważ jeżyków nie zdążymy ogarnąć. Jeżyki ogarniemy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za to, że byliście ze mną do tej pory, że wytrzymaliście. No i cóż, do zobaczenia na końskich szlakach Star Stable. Pa, pa! Słuchajcie, przyjechałam jeszcze pod ujeżdżalnię, ponieważ tak jak myślałam, tak jak mi też dziewczynki wspominały, to, że zrobiłam wyjaśnienie u baronowej i po prostu przeprosiła nas za to, co zrobiła, mamy po prostu odblokowany tor tutaj jeździecki, pierwszy tor jeździecki baronowej, więc go teraz jeszcze zrobimy. Chciałabym wam po prostu to nagrać, ponieważ te pierwsze razy po prostu, żeby konie sobie expić codziennie już móc to zrobić po prostu.
Więc bierzemy Lilian. Czas na uzyskanie najlepszego możliwego czasu na parkurze Baronowej. To pierwszy parkur w Srebrnej Polanie należący do Baronowej. Z dobrym sprzętem na wysokim poziomie i dobrymi umiejętnościami jeździeckimi może dasz radę pobić najszybszego jeźdźca. Pamiętaj, że musisz brać zak- szersze zakręty i dostoso- dostosować prędkość, by uzyskać dobry czas. Nie możesz jechać w pełnym galopie non-stop, jeśli chcesz ukończyć tor. Nieprawda. I dostaniemy tutaj dwadzieścia tego, trochę dla konia oczywiście expa. Więc robimy wie. Mamy już tutaj, zobaczcie, tablicę, więc zaraz będziemy robić resztę chyba parkuru Baronowej. Eee, dlatego właśnie chciałam to zrobić, bo to są zawsze trzy wyścigi i bardzo szybko się dzięki temu będzie expiło konie. Dlatego właśnie no jest jak jest. O, tutaj koń wyrobi, wyrobi. Dobry koń. Dobry koń nie jest zły. Także już nam się pokazały tablice i już yy, nie mamy tych takich tabliczek zasłoniętych, więc jest fajnie. Dobra, no i biegniemy sobie, biegniemy, biegniemy. Ktoś tu mówił, że nie mogę jechać w pełnym galopie, co? Przecież właśnie to robię. Ona nie umie po prostu jeździć. Proszę bardzo, osobisty rekord, proszę bardzo. trzydzieści dziewięć sekund, Boże, to chyba lepiej niż moja ta, bo ja mam czterdzieści trzy na Wiktorii, o Boże, jaki wstyd. Dobra. Gratulacje, ukończyłaś parkour Baronowej. Dziękuję Ci bardzo. I mamy kolejny parkour Baronowej, więc już to szybko z Wami szybko przechodzę, wszystko. Zapraszamy do spróbowania pobicia najszybszych wyników na drugim parkurze Baronowej. Pamiętaj, że trening czyni mistrza, dostosuj prędkość, by mieć pewność, że pokonasz wszystkie ostre zakręty. Powodzenia! Więc robimy szybciutko. Przy okazji będę mogła po prostu ekspić konia. O, tu się uderzę. Dobra, tu w sumie tak ma niby być. Dobra, dobra, dobra. W końcu mam tutaj parkury. Cieszę się z tego powodu niezmiernie, powiem wam szczerze, bo już brakowało mi tych parkurów. Brakowało mi tego szybszego ekspienia konia, bo jednak e, na, nie wiem, dziesięciu wyścigach to się za bardzo za daleko nie zajedzie. Ja tu sobie przeskoczę, chociaż niepotrzebnie, a to nic. Eee, no, ale cóż, dobrze, już będę miała trzy wyścigi dodatkowo, więc cieszę się, że szybciej te konie będę po prostu ekspić. Dobra, lecimy, lecimy. Bardzo lubię tutaj skakać. A, nie, tak nie miało być. Dobra, spoko. O, nie jest źle.
Okej. Gratulacje, ukończyłaś drugi parkour baronowej. No co ty nie powiesz, moja droga panno. <clears throat> Czas na przejazd po trzecim parkurze baronowej. Czasami ciężko dostosować prędkość do dobrego czasu i jeszcze znaleźć idealną trasę, ale nauczysz się. Lepszy sprzęt i wyższy poziom ci to ułatwi. A chciałam powiedzieć, że ja nie potrzebuję już lepszego sprzętu, mam, brakuje mi tylko jednego punktu do maksymalnej szybkości konia, więc no, nie jest źle. Wydaje mi się, że nie jest źle, poza tym, że właśnie uderzyłam w przeszkodę. Bo się zagadałam, ale to nic, to nic, to jest pierwszy raz. Będę miała potem pobijać jak rekordy. Dobrze, powiedzmy pierwszy raz, tak? Wiadomo. Troszkę tu klatkuję, nie wiem czemu, ale to już nieważne. Damy radę z tymi klatkami. O! Dobra, wie, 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 koń wie. Wie, koń wie. Nie! Dobra, jest. Wyrobiłam. Wyrobiłam się na zakrętach, jest dobrze. No, shit. Już minęła tą przeszkodę. No i dobra. Proszę bardzo. No, nie poszło to najlepiej. Okej. Gratulacje, ukończyłaś trzeci parkour baronowej. Dobra. No i to już mamy ujeżdżalnię zaliczoną. Teraz będę mogła sobie po, po prostu ekspić konia. Jeżyki są tam, ale już nie będę tego teraz robić, więc do zobaczenia, moi kochani, oczywiście. I mam nadzieję, że wytrzymaliście tego momentu naprawdę. Buziaki dla Was, pa pa.